Cześć, witam Was na kolejnym grzybobraniu. Tutaj dopiero do lasu wszedłem. Już jeden prawdziweczek taki ładny. I tutaj jest też podobny. Późna godzina, bo około 12. Samochodów dużo. Zobaczymy, co dzisiaj się uda uzbierać. Widzę jeszcze jednego grzybka, prawdziweczka. O, sobie stoi w liściach. Taki ładny. No to mamy trzy sztuki na początek. Tuż po wejściu. I lecimy. Zapraszam do oglądania. Kolejny śliczny borowiczek nawet. Nawet dwa połączone. W sumie trzy nawet. W tych liściach ciężko jest dostrzec bardzo. No ale dzisiaj wolniej będę chodził, żeby właśnie je pozbierać. Co tam mamy jeszcze? Trzeba się nieźle wpatrywać. No będzie ciężko, ale padają, padają. Piękne miejsce, ale grzyby wyzbierane. Lubię to miejsce bardzo. Naprawdę jest tu wspaniały mikroklimat. Naprawdę super. Dużo mchu. Starodrzewia. Duża wilgotność. Słońce praktycznie mało tu dociera. Ale już tu ludzie byli. Widzę po ścinkach. Wszystkiego nie wyzbierali. <clears throat> Mam nadzieję. No dobra. Przed chwilą pokazywałem wam. Było pięknie, ale mało, ale nie było grzybów. Tutaj się jeden trafił, ktoś go przeoczył. Taki ładny, twardy. Przykroimy go sobie. O.
Zdrowiusieńki. Tutaj na brzegu jeszcze muszę ciapnąć. Czekajcie. O, pyk. Pyk. O, już pokazuję. Czyściutki. Piękny. O. No, dobra. W tym roku jakoś wcześniej te liście lecą. Nie wiem, czy macie takie wrażenie również. Tu niby są jeszcze zielone bardzo te drzewa, ale są takie miejsca, gdzie paprocie żółte jak nie wiem co. Tu trzeba zajrzeć zawsze, bo lubię tu rosnąć. Tu wycinka była częściowa. No dobra, szukamy dalej. A zobaczcie, jaka rodzinka się uchowała. No, oj, ten jest zjedzony. Zobaczymy zaraz. Ten jest piękny. Ktoś na niego nadepnął. A ten, tu już robaczki. I ten jeszcze taki. Teraz ja sprawdzę. Jakby nadepnięty. O, widzicie, odpadł kapelusz. Dobra, sprawdzam do koszyka. Tu jeden już zjedzony. Ale jeszcze tutaj się uchował jakiś chyba prawdziwek. Aj, tylko łepek. Tylko łepek został. Noga miękka, ale to zdrowy. W tych zwalonych liściach, gałęziach trzeba patrzeć, bo tutaj zazwyczaj one są. O. I sobie tam dogorywają. Dobra. Szukamy dalej. I się ostały jeszcze takie. O. Kapelusz niewybarwiony. Jeden. Taki pół na pół, widzicie? Słońce. I drugi. Świeżynek. Tu trzeci maluszek, ale jego zostawię. Niech sobie rośnie. I tutaj jeszcze jeden. O, wyskoczył.
Tamten jeden ze ślimakiem jest, muszę tego ślimaczka wyjąć, bo mi go opędzluje. No. Także tu jeszcze jest potencjał. O, trzy sztuczki takie fajne. Dobra, lecimy. Znowu kilka maluszków. Twardych. Jeden. Oj, drugi. Trzeci. Czwarty. Czwarty i piąty. Czwarty i piąty. Tam jeszcze widziałem takie dwa maluszki, ale je zostawiam. Niech sobie urosną. Ktoś inny je zbierze. No i tyle. Widać, że rośnie młodzież. No, także kolejny. Gdzie ten maluszek był? Gdzie on był? No nie, tu gdzieś jest schowany, dobra. Nie będę go zbierał, nie chcę. Dobra. Tu się ostały dwa. Ciemne łebki. Sosnowy? Chyba tak, ale żarty. Ten akurat. Ale tu mam jeszcze jakiegoś, zobaczymy. O! <laughs> Też pozjadany, zobaczcie. Nadjedzony. Nie no, twardy jest. Bardzo piękny okaz. Tego zabieramy oczywiście. No. Oby więcej takich ślicznot. I kolejne jakimś cudem przeoczone. Oj. Jeden. Drugi. Takie ślicznotki dwie. Super. Powoli, powoli się zaczyna zbierać troszkę tego. Tych piękności. O, tu są dwa jeszcze. Ale takie maluszki je przykryję. Niech sobie tam, o, rosną. A tu jeszcze się jeden ukrył. O, taki ładny. Piękności. No, ślimak jeszcze do tego, cholera. Ach, te ślimaki. Ślimory. No, takie już podgryzione trochę, ale twardziutkie. Wszystkie jak na razie zebrane, zdrowe. Super. No i w tych gałęziach sobie stoi taki ładny. Bardzo ładny. Śliczny. Dorodny borowik. Piękność. No, no. To się chwali. Super.
Tu jeszcze nie ma czegoś. Ale poszukamy. Okej. I kolejne dwie piękności. A? Przy kijku sobie stały. Jak sosnowe. Bo to są sosnowe. Śliczności piękne. Trzeba poszukać, czy tutaj nie ma jeszcze może gdzieś. Jest, widzę jeszcze jednego. O, jakiś śliczny. Też łepek ciemny. Łepek ciemny. A tutaj jeszcze coś widzę chyba. Tak. Tutaj widzę jeszcze. No, zjedzony przez robale. Większość cała. Tu się rozejrzymy. Jakieś gniazdo znalazłem. Z czego się cieszę. Tu nikogo tu nie było widocznie. I o to chodzi. Dobra, na razie tyle. Poszukam jeszcze tutaj. Ściął kilka sztuk. Dobra. Obszedłem teren, ale jakieś klapciaki znalazłem. Fajne miejsce było. Tu jeszcze jednego mam takiego w koszyku. Zostawiłem sobie go na później. O! O, jaki fajny. No, bardzo ładny borowiczek. Okej. Lecimy dalej. I kolejne <clears throat> dwie sztuki znalazłem. Zacny. Przed chwilą spod nóg mi uciekła albo żmija zygzakowata, albo zaskroniec. Nie za bardzo rozpoznaję. Taka długa, z metr miała. Potem patrzyła na mnie. Wygięła się i patrzyła na mnie, ale odeszła, uciekła. Także kalosze mam, ale trzeba uważać. Nie wiadomo, czy to jest zaskroniec, czy to jest żmija. No w każdym razie dobrze się skończyło.
Chciałem wam nagrać, ale już nie będę męczył tego węża. Niech sobie w spokoju odpoczywa na słońcu. No dobra, to wskakują kolejne. A jedę dalej. Jeszcze jeden w liściach. Młodziak. Rozglądam się cholercia. Ale nie widzę za bardzo. A tutaj co jest? Nie, to nie jest borowik. Okej. Dobra. Kolejny. Jakiego wyjmę? Niestety główka. Sprawdzę zaraz jego jakość. I do koszyka leci. Jeszcze jeden ładnie oświetlony słońcem. Ale go nie mogę wydostać. A. Osa, uciekaj. Uff. Ciężko było. Dobra, tutaj jest sporo ich. Trzeba się pokręcić. I kolejne dwa borowiczki. Na mojej drodze świeże młodziaki. Nawet trzy. Jeden. Drugi młodziak. I trzeci. O. Taka trójeczka się trafiła. I popatrzymy sobie jeszcze tutaj, czy czegoś nie przeoczyłem. Wydaje mi się, że nie. Ale jeszcze się chwilę tu rozejrzę. Co tam jest? Jakiś maluszek chyba. Tak, ale go zostawię, niech sobie rośnie. Przykryję go liśćmi. Niech sobie rośnie. Wykrojki widzę.
Na razie tutaj nie ma. Dobra, lecimy dalej. No dobra, to by było tyle na dzisiaj. Mam tych grzybków troszeczkę w koszyczku, borowiczków. No, tak. Kończymy na dzisiaj. Było miło, ale się skończyło. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.